Zadanie trzecie. Wartość wyrażenia logarytm o podstawie cztery z ośmiu dodać pięć logarytm o podstawie cztery z dwóch. Czyli musimy obliczyć sumę dwóch logarytmów. Możemy to zrobić na dwa sposoby. Pierwszy z użyciem wzorów podanych w karcie ze wzorami. Czyli najpierw pozbędziemy się piątki. Dlaczego? Pierwszy wzór mówi nam, że r razy logarytm jakikolwiek równa się i ta r, czyli liczba, idzie nam jako potęga x. Czyli możemy naszą piątkę przenieść jako potęgę dwójki. Czyli mamy logarytm o podstawie cztery z dwa do potęgi piątej. Kolejny ze wzorów mówi nam, że jeżeli mamy te same podstawy, to przy dodawaniu logarytmy mnożymy. Czyli mamy logarytm o podstawie cztery i w nawiasie piszemy osiem razy dwa do potęgi piątej. I zostało nam tylko wyliczenie logarytmu z definicji. Definicja mówi, że jeżeli logarytm o podstawie a z c równa się b, to nasze a do b, czyli do wyniku logarytmu, równa się c. Prostszym językiem to podstawa, do jakiej potęgi da nam liczbę logarytmowaną, czyli w naszym przypadku jest to osiem razy dwa do potęgi piątej. Żeby rozwiązać taki logarytm, taką funkcję wykładniczą, musimy sprowadzić do tych samych podstaw. Mamy ósemkę. Z ósemki niestety czwórki nie zrobimy, bo cztery do potęgi drugiej to już by było szesnaście, więc możemy zamienić na dwójkę. I czwórkę tak samo możemy zamienić na dwa. Czyli mamy dwa do potęgi drugiej, do potęgi x, naszego x przepisujemy, równa się. Ósemka to inaczej, dwa do potęgi trzeciej razy dwa do potęgi piątej przepisujemy. W tym przypadku potęgi się tu mnoży, a po prawej stronie potęgi dodajemy, bo mamy mnożenie i tą samą podstawę. Czyli mamy dwa do potęgi dwa x równa się, tu mamy trzy plus pięć daje nam osiem, czyli dwa do potęgi ósmej. I teraz przyrównujemy nasze potęgi, czyli mamy dwa x równa się osiem. Dzielimy na to, co stoi przy niewiadomej, czyli na dwa, nasz x równa się cztery, czyli wynik końcowy to cztery.
Druga metoda jest taka, że mogliśmy wyliczyć osobno pierwszy logarytm, osobno drugi. Czyli logarytm o podstawie cztery z ośmiu dodać, piątkę przepisujemy, razy logarytm o podstawie cztery z dwóch. I skorzystamy tylko z definicji logarytmu, czyli w pierwszym logarytmie mamy podstawa, do jakiej potęgi da nam liczbę logarytmowaną. I tu tak samo zamienimy na dwójki, czyli mamy dwa do potęgi drugiej do x równa się dwa do potęgi trzeciej. Czyli dwa do potęgi dwa x równa się dwa do potęgi trzeciej. Porównujemy nasze wykładniki. Mamy dwa x równa się trzy. Dzielimy na dwa, czyli nasz x równa się trzy drugie. To samo robimy z drugim logarytmem. cztery do jakiej potęgi da nam dwa. I tak samo zamieniamy sobie na dwójkę, czyli mamy dwa do potęgi dwa x od razu napiszę, równa się dwa i tu, jeżeli nie ma żadnej potęgi, jest to potęga jeden. Tak samo przyrównujemy nasze wykładniki i x równa się jedna druga. Mamy wyliczenie pierwszego logarytmu, wyliczenie drugiego, więc podstawiamy. trzy drugie dodać pięć razy jedną drugą. Równa się trzy drugie przepiszemy, pięć razy jedna druga to pięć drugich. Mianowniki mamy te same, więc możemy liczniki dodać, co daje nam osiem drugich, a więc cztery, czyli odpowiedź B.